Od kilkudziesięciu lat Mercedes-Benz rozwija systemy zapewniające bezpieczeństwo kierowcy. Mówimy tutaj o A B S-ie, mówimy tutaj o poduszkach powietrznych, mówimy o roku dziewięćdziesiątym siódmym i E S P. Dzisiejsze samochody tak naprawdę bardzo często myślą za kierowcę. Można śmiało powiedzieć, że te najbardziej zaawansowane wyposażone są w sztuczną inteligencję i to tak naprawdę, proszę Państwa, zaczyna być problem, bo gdzie w tym wszystkim miejsce na kierowcę? Kiedy kupujemy takie auto, sprzedawca sugeruje nam specjalny kurs. Ten kurs odbywa się właśnie tutaj na specjalnym torze, który służy doskonaleniu bezpieczeństwa i techniki jazdy w Bednarach. A my przyjechaliśmy sprawdzić, czy ten pobyt jednodniowy tutaj po prostu zwyczajnie ma sens.
Naszymi gośćmi dzisiaj są użytkownicy lub przyszli użytkownicy marki Mercedes-Benz. Będziemy chcieli sporo porozmawiać o rozwiązaniach Intelligent Drive, czyli wszystkim tym, co inżynierowie marki przygotowali najlepszego dla ochrony naszego życia i zdrowia. Program ma na celu szerzenie przede wszystkim świadomości i podniesienie umiejętności kierowców w kontekście codziennego, zwykłego użytkowania samochodów.
Pora na pierwszą stację Mercedes-Benz Safety Experience. Awaryjne hamowanie na śliskim, na suchym, ale nie tylko, bo podczas tej czynności dowiadujemy się wielu innych drobnych, ale niezwykle praktycznych rzeczy. Od chociażby tego, że pas bezpieczeństwa, który jest źle przełożony przez szyję, potrafi nam uciąć głowę, albo tego, jak istotne jest trzymanie kolanek, żeby ich nie stracić. To naprawdę ogromna dawka wiedzy o tym, co zrobić, żeby na co dzień w gęstym ruchu takim nowoczesnym samochodem zwyczajnie się nie zabić. No i przeżyłem.
Najczęściej popełnianym błędem jest nieumiejętne operowanie pedałem hamulca w sytuacji kryzysowej, czyli w sytuacji hamowania awaryjnego, bo nadal mamy przekonanie, że możemy albo powinniśmy wręcz go puścić w sytuacji ominięcia przeszkody. Obawiamy się brutalności działania, czyli obawiamy się mocnego kopnięcia w hamulec, żeby skrócić czas reakcji i żeby od początku wygenerować maksymalną siłę hamowania. A co więcej, nie potrafimy wykorzystać układów wsparcia, które mają już przygotować układ hamulcowy do działania, a to wymaga naszej brutalności i naszej szybkiej reakcji.
Kolejnym elementem Mercedes-Benz Safety Experience jest nauka, co możemy zrobić z współczesnym samochodem, nie tylko za pomocą kierownicy czy pedału gazu, ale także za pomocą telefonu. Samochód możemy uruchomić, możemy zatrzymać, a możemy nawet z tego telefonu sterować nim sobie z zewnątrz, żeby nam zaparkował. Mają jeszcze jedną dla wielu z pewnością zbawienną funkcję. Kiedy wyczują, że kierowca zasłabł, że nie trzyma kierownicy, zatrzymają się, otworzą, odblokują drzwi i wezwą zdalnie pomoc. Żyjemy w czasach, kiedy wyprzedziliśmy już wyobraźnię z filmu Jetsonowie. Dzisiaj jesteśmy na poziomie piątego elementu, a pewnie już niedługo, kiedy ta sztuczna inteligencja, która już żyje w tych samochodach, trochę się usamodzielni, tak naprawdę poza funkcją pasażera zapewne przestaniemy być potrzebni.
Na naszym module bardzo ważne jest to, żeby kierowcy udało się utrzymać na swoim pasie, przodem do kierunku jazdy. Nie jest to takie proste, jak mogłoby się wydawać, bo na naszej płycie poślizgowej jest po pierwsze woda, jest ślisko, a zaraz przed nią jest taka platforma, która się nazywa szarpak. Ten szarpak będzie nam destabilizował oś tylną w aucie, czyli wprowadza auto w poślizg nadsterowny, czyli osi tylnej. No i kierowca w takiej sytuacji musi to auto opanować, czyli ustawić koła do kierunku jazdy, plus oczywiście awaryjnie zacząć hamować do pełnego zatrzymania. Oprócz tego ćwiczymy ten skręt manewrowy, czyli skręcimy maksymalnie w lewo, maksymalnie w prawo, od oporu do oporu, po to, żeby właśnie ci kierowcy poćwiczyli ten szybki ruch rękami, żeby właśnie ten czas reakcji swój przyspieszył, bo ćwiczymy ten skręt manewrowy po to, żeby te ręce wiedziały, co mają robić.
Moduł nazywa się Systemy jezdne, bardzo obszerny. Mówiliśmy tam między innymi o balansie masy w samochodzie. Rozmawialiśmy o tym, jak ta masa się przemieszcza w zależności od tego, czy skręcamy, czy dodajemy gazu, czy hamujemy, jakie są konsekwencje i następstwa tego wszystkiego, co robimy za kierownicą. E, oprócz tego mówiliśmy o podsterowności, bo następstwem nieprawidłowego działania za kierownicą jest oczywiście podsterowność, czyli wypychanie przedniej osi. Nauczyliśmy Was odpowiedniej reakcji, jak reagować na poślizg przedniej osi, jak reagować na podsterowność, co wtedy robić za kierownicą. I trzecim elementem tego ćwiczenia było znowu hamowanie awaryjne z ominięciem przeszkody, natomiast teraz omijaliśmy tą przeszkodę i hamowaliśmy awaryjnie, jadąc w dół, więc doszła nam nowa siła w postaci grawitacji, czyli kolejne utrudnienie.
Jeden dzień to nie za dużo, zwłaszcza jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, ale ten kurs uczy pokory. To jest jego największa zaleta i myślę, że jeżeli ktoś myśli o takiej wycieczce właśnie tutaj choćby na Bednary, nie pożałuje, bo mając mocny samochód może się mocno zdziwić, a dzisiaj tutaj właśnie na tego typu zajęciach poznaje i swoje możliwości, i ewentualne możliwości samochodu i to może uratować mu po prostu zwyczajnie życie.